Cześć, witam Was wszystkich na kanale Painting Machine. Tu ledwo żywy i umierający wręcz Iliach. Pora na taki krótki odcinek informacyjny i na słowach wstępu. Dlaczego Iliach jest taki chory i umierający i dlaczego znowu jest taka krótka obsuwa na kanale? Chodzi o to, że ja załatwiłem się w bardzo głupi sposób. Wyobraźcie sobie, że połamałem sobie, nadkruszyłem sobie dwa zęby, jedząc sałatkę. Tak, moi mili, to jest możliwe. <laughs> Tak, to jest możliwe. Tylko Iliach potrafi sobie nadkruszyć dwa zęby, jedząc sałatkę. Ale o co chodzi? Bo same nadkruszenie zębów nie jest jeszcze przecież takie złe, tak? Ale oczywiście ja zrobiłem bardzo głupią rzecz, bo ja całą sprawę olałem. Po prostu pomyślałem sobie, dobra, tam za tydzień, za dwa tygodnie, za miesiąc tam pójdę do tego dentysty, sobie to jakoś zaboruję, wyleczę, podleczę. Ale do tego czasu, wyobraźcie sobie, wdała mi się próchnica. Wdała mi się taka próchnica, która doszła tutaj do kości. I być może dostałem zapalenia żuchwy. Jak na razie na zapaleniu dziąseł to się skończyło. Tam co prawda to chyba doszło tutaj lekko do kości, ale to właśnie na takim stanie się skończyło. I ja siedzę na takich prochach po prostu, że to jest masakra, dlatego to może wyjść jakieś takie jąkanie, jakieś takie nieefektowne to nagranie. Więc z tego powodu Was przepraszam, naprawdę, ale uwierzcie mi, ja na tych prochach ledwo co chodzę, a jeżeli nie wezmę leków, to jest tylko takie eee, tabletka, siostro. No ale to jest no, takie ludzkie po prostu podejście do życia, no uwierzcie mi. Człowiek je sałatkę i myśli, że dobra, nie jest przekonany, że będzie w sałatce coś twardego, tak? Bo to jest, jest jakieś tam feta, sałatka i tak dalej. A było! A było coś twardego, bo żarłem tam jakieś, nie wiem, były w sałatce jakieś głupie oliwki, jakieś czarne oliwki, kij wie co to było. I tam były pestki, które były twarde jak beton i mnie po prostu wykończyły. To po prostu był sabotaż na to jest moje studio. I nadłamałem sobie w ten sposób zęba, ale to nie jest informacja, odcinek informacyjny oczywiście o moim zdrowiu, nie, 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 chociaż niektórzy będą się śmieli, będą mówili i zdychaj, Iliach, zdychaj! <laughs> Nie, to jest odcinek informacyjny o turnieju Warhammera czterdzieści tysięcy, na który chciałbym was wszystkich zaprosić, ponieważ to nie jest zwykły turniej, to już jest master. A więc tak, jestem tutaj, widzicie fragment forum Olsztyńskiego Klubu Fantastyki i chciałbym wam przybliżyć kilka takich ważnych informacji, a więc pozwólcie. Ja to jeszcze będę wszystko czytał, bo ja nie wiem, czy na YouTubie będzie to czytelne, ta czcionka, czy będziecie w stanie to sami sobie przeczytać, ale jeszcze dam linka do tego forum tam w opisie filmu. Ale tak, zapraszam serdecznie w imieniu organizatorów, jak i klubu na turniej Warhammera czterdzieści tysięcy Battle Cannon dwa tysiące czternaście. Oczywiście jeszcze takie sprostowanie, ja tego nie pisałem, to pisał jeden z organizatorów, Piotr. Piotr Katkowski, jeżeli się nie mylę. Ale wracamy do tematu. Imprezę sponsoruje Uniwersytet Warmińsko-Mazurski, Kromlech, MicroArt Studio, Painting Machine Studio. Tak, moi mili, jesteśmy również sponsorami.
Spellcrow, studio, foto, studio fotograficzne Fotomax i teraz przechodzimy już do informacji ogólnych. Data imprezy oraz jej miejsce to jest tak: dwudziesty ósmy dwudziesty dziewiąty czerwiec, oczywiście dwa tysiące czternastego roku. Miejsce Olsztyn, sala U W M przy ulicy Żołnierskiej czternaście, tak jak w zeszłym roku. I tutaj do tego zeszłego roku chciałem jeszcze się trochę odnieść, bo ja byłem rok temu, już nie jako taki członek, jakby to powiedzieć, członek, <laughs> jako taki jeden z uczestników albo taki właśnie członek klubu Miscasta, ale powiem Wam, bardzo naprawdę mi się tam podobało. Ja tam trochę pomagałem przy noszeniu blatów, pamiętam. I to były takie moje początki z czterdziestką, bo ja tam już malowałem niektóre figurki do War Machine, tam do innych systemów bitewnych, do planszówek. Ale wtedy właśnie udało mi się pożyczyć rulebooka, żeby te zasady szóstej edycji jakoś sobie przyswoić. I tak, dlaczego warto jechać na takie imprezy? Ja byłem tam jako tylko obserwator, a widziałem coś, taką pewną małą rzecz, która mnie po prostu ucieszyła jak małe dziecko. Po prostu czułem się jak w sklepie z zabawkami, bo widziałem prześwietną, cudowną konwersję Space Marinów. Uwierzcie mi, to byli Space Marinesi na motocyklach, tylko że oni byli przekonwertowani na samurajów z feudalnej Japonii. I dlaczego to było takie genialne? Bo oni byli fajnie na takich fajnych, przekonwertowanych motocyklach. Mieli zamiast power swordów, mieli power katany, jakieś takie orientalne bronie, japońskie naramienniki, japońskie takie hełmy, tylko to nie były jakieś właśnie hełmy, nie wiem, z... To nie był jeszcze jakiś taki hełm, jakby to powiedzieć, upitolony z jakiejś figurki Japończyka, nie. To był normalny przód hełmu od Space Marina, tylko że on miał jeszcze te wszystkie takie płyty z samurajskiego hełmu, te wszystkie ozdobniki, emblematy, to było po prostu wykonane fest. Było naprawdę wykonane genialnie. Wybaczcie, mi się lekarstwa niestety odbijają cały czas. No jak już wspomniałem, jestem naprawdę w bardzo ciężkim stanie. I tak, oprócz tego fajnego właśnie efektu, tej całej konwersji, jeszcze wszystko było magnesowane. To była taka idealna właśnie armia masterowa, taka turniejowa, bo były tam wymieniane bronie, jakieś tam rynsztunki, ekwipunki, niektóre części. A całość była jeszcze tak fajnie poszeregowana, tak szeregowana, tak się wyrażę, bo już mi trudno dobierać niektóre słowa. Oddziały były tak podzielone, że po prostu były takie japońskie sztandary z japońskimi emblematami i na każdym sztandarze było jakieś inne japońskie, jakby to powiedzieć, godło, jakiś emblemat. To emblemat to będzie lepsze słowo. I w ten sposób to było ileś tam naprodukowanych oczywiście tych sztandary, sztandarków, sztandarów, o, z tymi emblematami i po prostu tam jak on chciał sobie jakoś zaznaczyć jakiś oddział, to po prostu wyjmował jeden sztandar i kładł następny. Wszystko było magnesowane. No i chyba moja mama śpiewa mojemu synkowi, tak? Śpiewa jakąś kołysankę wnuczkowi, nie wiem. Jak mamy też gości, no to być może będzie słychać jakieś krzyki, no. <laughs> Ja to nagrywam niestety w warunkach domowych, a więc no takie sytuacje się zdarzają, a więc wybaczcie.
A i tak reasumując, to naprawdę warto dla takich smaczków, uwierzcie mi, odwiedzać mastery. Można się spotkać właśnie z ludźmi, mamy bardzo fajną miejscówkę, uwierzcie mi, bo to jest po prostu sala mastera, obok jest, od razu macie nocleg, a jeszcze tam niedaleko macie jakiś tam knajpkę, pub, gdzie możecie coś sobie tam wypić, zjeść, pogadać ze znajomymi. Jest naprawdę bardzo fajnie, polecam. I tak. Na terenie U W M, tak, miejsce to jest Olsztyn, sala U W M przy ulicy Żołnierskiej, czternaście, to powtarzam. Na terenie U W M obowiązuje całkowity zakaz spożywania alkoholu. No cóż, ja nic nie mówię, oczywiście, ja nic nie mówię, ale wiecie, jak to tam czasami z tymi zakazami bywa. Noclegi. Noclegi to tak, już niestety minął termin wysyłania zgłoszeń na noclegi, ale powiem Wam, oczywiście to Wam to przeczytam i omówię, tak abyście wiedzieli na przykład na przyszły rok, jak tutaj możecie się do nas, u nas zakwaterować. Nocleg jest w akademiku i to jest tak trzydzieści złotych za osobę za noc w pokoju trzyosobowym, czterdzieści złotych osoba za noc w pokoju dwuosobowym, dwadzieścia pięć złotych studenci za noc w pokoju trzyosobowym, jeśli mają ważną legitymację. Akademik ten co zawsze na ulicy Żołnierskiej obok sali turniejowej. Takie opłaty jeszcze... Znaczy tak, trzeba wysłać, żeby mieszkać właśnie w takim, znaczy mieszkać, żeby spać podczas turnieju w akademiku, trzeba do dnia dwudziestego trzeciego czerwca, to już jest niestety po ptokach, wysłać zgłoszenie na maila, chociaż być może będziecie mogli jeszcze, jakby ktoś był zainteresowany, przydzwonić do jednego z organizatorów, się tam popytać, czy jest jeszcze wolne miejsce. I jeżeli się tam, jakby to powiedzieć, zarezerwujecie, to później indywidualnie tam u pani Kanciapy, że tak się wyrażę, składacie swoje pieniążki, aby tam spać. Regulamin, no to tak gramy, a raczej gracie na zasadach siódmej edycji na tysiąc osiemset pięćdziesiąt punktów. Organizacja armii to jest standardowy F O K na podstawową armię plus jeden, ograniczony na sojuszników, plus inkwizycja, czyli tak jak to wygląda w szóstej edycji. Wyglądało w szóstej edycji. Fortyfikacje dopuszczone to Aegis, Bastion, Skyshard, Landing Pad. Sojusze są dopuszczone, zabronione jest Escalation, Stronghold Assault, Datasheets, Formation, Lord of War. Sędzia główny Rudzik, sędziowie pomocniczy Mysiek, organizator to jest Piotr Katkowski, to jest właśnie autor tego posta, o którym mówiłem, oraz Maciej Sudnikiewicz. Patronat Uniwersytet Warmińsko-Mazurski, Olsztyński Klub Fantastyki Miscast, Akademicki Klub Fantastyki Olifant i gramy na zasadach P K Z U R P wraz z aneksami oficjalne faki I T P I T T. Tutaj są dokumentacje, sankcje, klasyfikacje terenowe. Oczywiście tu jest taki nawał, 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 nawał tekstu. Ja wam tego nie będę czytał, bo nie ma sensu, ja wam po prostu podam linka w opisie filmu do tego forum, wy już sobie tam to wszystko przejrzycie, poczytacie, może pogadacie z niektórymi ludźmi. Ale tak, impreza się szykuje bardzo spora i ciekawa. Zobaczcie, tu już się zgłosiło około czterdziestu ludzi, a limit graczy to jest sześćdziesiąt trzy, a więc was naprawdę zapraszam jako uczestnicy albo nawet i obserwatorzy, bo naprawdę warto, wierzcie mi, warto.
Jeżeli nawet nie interesujecie się War Mach- War Machine'ą, chciałem powiedzieć, to przez leki, Warhammerem czterdzieści tysięcy, no to jeszcze jest taka szansa, że wpadniecie sobie tutaj do nas do Mastera i będą wydzielone takie stanowiska na planszówki, karcianki, jakieś gry towarzyskie, a więc będzie naprawdę przyjemna atmosfera. A jeszcze być może uda mi się coś wskórać i pogadam z organizatorami, bo ja jako taki właśnie ala sponsor i nie załapuję się już na gracza właśnie tutaj turniejowego, chociaż bardzo chciałbym sobie pograć, ale być może uda się nam wskórać coś takiego, aby załatwić jeden taki wolny blat do gry tam gdzieś na uboczu i ludzie będą sobie tam grali ten turniejowego mastera, a wy będziecie mogli na przykład sobie ze mną zagrać jakąś luźną grę, powiedzmy na tysiąc punktów, na tysiąc dwieście, jakoś tam się możemy ugadać. Możecie to właśnie na przykład napisać w komentarzach, czy byście chcieli ze mną zagrać, na ile punktów, tak dalej, tak dalej. Ale niczego jeszcze nie obiecuję, ja będę musiał to jeszcze uzgodnić, ale sądzę, że no chyba będzie można coś takiego zorganizować, taki właśnie jeden blacik dla osób spoza mastera. Co do innych atrakcji, no to cóż, ja planowałem robić wystawę swoich takich, że tak wyrażę się, perełek, takich swoich prac. Ale niestety, tak jak wspomniałem na początku, zdrowie mi nie dopisało, bo strasznie mocno właśnie zachorowałem. I nie dałem rady dopilnować niektórych rzeczy i teraz nie wiem, jak to będzie z tą wystawą, a więc za to was przepraszam. Po prostu ja sprowadzałem specjalną taką szklaną, zamykaną gablotę, oczywiście zamykaną, żeby tam ktoś sobie pamiątek nie brał z tych moich rzeczy, aby tam stała sobie ta szklana gablota na masterze, żeby wystawić właśnie te swoje jakieś tam prace, gdzie będą zaprezentowane jakieś różne techniki malarskie, modelarskie, et cetera, et cetera. Ale niestety, że trafiła mi się taka podła i paskudna choroba, przez którą ledwo żyję po prostu, już ze mnie leci teraz nawet. To yy, po prostu z tego powodu nie zdałem rady tego wszystkiego przypilnować, a jak człowiek czegoś nie przypilnuje, to wiadomo, jak to jest. No i cóż, zamówiłem szklaną gablotę, no to tak to by była już, już po prostu w Olsztynie, byłaby już, tak powtórzę, byłaby już, ale że tego człowiek nie dopilnował, no to oni postanowili pakować tą gablotę z magazynu przez pięć dni. I albo się skończy na tym, że gablota, ta moja szklana gablota z wystawą moich prac będzie w piątek, to już na styk, jak będziemy wszystko rozstawiać, albo postanowią ci pan, mili panowie wysłać mi ją dopiero w poniedziałek, jak już będzie po ptakach. A więc jedną z atrakcji to właśnie będzie wystawa moich prac. Ale tego niestety, wybaczcie mi, nie obiecuję, bo to nie dałem rady naprawdę tego przypilnować. Tak samo w tym stanie chciałem namalować jakieś tam rzeczy na tą, jakby to powiedzieć, wystawę. Ale niestety, no w tym stanie, co wam mogę powiedzieć, no nie dałem rady malować nic nowego praktycznie. Ja wam jeszcze pokażę w tym filmiku kilka ciekawych rzeczy, które chciałem wam zaprezentować. Jeszcze jak to się mówi w work in progress.
Ale naprawdę ból jest taki nie do zniesienia, że człowiek nie może czasami chodzić, a co dopiero malować, i to też mi naprawdę mocno, mocno zamieszało w planach. I jako jeszcze jedną z ciekawostek Wam powiem, że planuję zrobić taki dość ciekawy konkurs, bo to będzie konkurs na najpiękniejszą armię Mastera, czyli osoba z najładniejszą armią nie dostanie oprócz właśnie, oprócz tych punktów w klasyfikacji ogólnej, dostanie również ode mnie nagrodę rzeczową, a raczej nagrody rzeczowe, bo powiem Wam szczerze, że bardzo warto się starać. Jeżeli macie coś tam niedomalowanego albo uważacie, że Wasza armia ma szansę, no to czas naprawdę, aby dokonać ostatnich najlepszych takich poprawek, dopieszczeń, bo to będą właśnie z mojego studia wypłyną dla takiego zwycięzcy nagrody rzeczowe, a ze szczęśliwcem jeszcze będę chciał przeprowadzić wywiad tutaj na YouTube, na kanał Studia Painting Machine, aby mógł się wypowiedzieć o swoim klubie, o swoim mieście, o swojej armii i o wszystkim, tak? Będzie mógł sobie pozdrowić mamę, tatę, dziadka, kota i wszystko. <laughs> I sądzę, że to jest naprawdę bardzo ciekawa nagroda. Bo pomijając właśnie nagrody rzeczowe, taka osoba będzie mogła sobie tutaj ze mną pogadać, tam będzie miała wywiad i gdzieś tam właśnie zaistnieje w internetach na YouTubie. I cóż, to byłoby już chyba na tyle z ważniejszych informacji. Ja jeszcze będę musiał się, jakby to powiedzieć, przestawić z kamery tutaj na komputerze na kamerę taką stacjonarną, bo chciałbym Wam jeszcze coś pokazać, właśnie coś nie coś, jakie mam jeszcze plany na tego mastera, a więc zostańcie jeszcze chwilę ze mną. A teraz pozwólcie, że się przełączę, tylko muszę tutaj wyłączyć nagrywanie i zaraz do Was wracam. Trzymajcie się.
To są właśnie modele, które miały być na wystawie. Chciałem zrobić właśnie wystawę taką wielotematyczną, że się wyrażę. Nie wiem, czy to jest dobre sformułowanie, wielotematyczna, ale tak jak już mówiłem, ja naprawdę mi jest strasznie ciężko się skupić tutaj, jak jestem przefaszerowany tymi lekami i jeszcze mnie boli wszystko. Tutaj właśnie chciałem zrobić wystawę z Warhammera czterdzieści tysięcy, wystawę Thousand Sonów. Tutaj jeszcze się pochwalę. Nic, ale to kompletnie nic nie było tutaj malowane aerografem. Te wszystkie jakieś detale, przejścia kolorów. Oj, statyw mi się przewraca. Te wszystkie detale i przejścia kolorów były wykonane za pomocą pędzla i jestem z tego naprawdę dumny. Głównym właśnie tematem tej wystawy miał być, miało być zagadnienie non-metallic metal, czyli tej techniki malarskiej, dzięki której możemy osiągnąć wrażenie właśnie złota, nie używając do tego metalicznych farb. Te modele są jeszcze, że tak się wyrażę, work in progress, czyli praca jeszcze jest w toku.
I to jest właśnie fragment tego, co chciałbym Wam pokazać na wystawie tamtych swoich modeli, właśnie na Masterze w Olsztynie, a więc chyba naprawdę, naprawdę będzie warto. Ja Was zapraszam z całego serca na tego Mastera oraz do subskrybowania oraz udostępnienia filmów z mojego kanału. My zobaczymy się być może na imprezie albo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!